Jako że Peterson wygrał turniej o gifta, wyślę mu taniec za 500 fałdolców. Mam nadzieję, że się ucieszy. Oraz jeszcze bardzo dziękuję Wronie za skina Zamieć, który był za 1500 fałdolców. Jest no dosyć drogi, bardzo dziękuję. Serduszko dla Ciebie i przytulas. Trzymaj się. A więc siemanko, siemanko, ja już jestem. Dobra, więc to jest odcinek, w którym chcę Was zaprosić do mojego teamu w Fortnite. Jak widzicie, mam w nazwie coś przed, jakie MSD. Pewnie zastanawiacie się, co to znaczy. Większość z Was pewnie nie wie, ale niektórzy wiedzą, co to znaczy. To jest mistyczny team. Jeżeli chcecie dołączyć do tego teamu w Fortnite, wystarczy wbić na serwer Discorda, który macie w opisie, tam znajdziecie link. Przejść tam podanie, czyli napiszecie podanie, tam są pytania. Jak dostaniecie informację, że podanie przyjęte, umówicie się na pewien dzień, godzinę, żeby przejść no, rekrutację po prostu. Czy macie ogarnięte budowanie, aim, edytowanie. Dowiecie się, no jak przejdziecie, co ja będę więcej mówić. Więc zapraszam wszystkich chętnie. Będą organizowane różne turnieje oraz treningi, tak. Jak widzieliście na początku odcinku, dawałam jednemu z moich widzów, Petersonowi, nagrodę, bo no, wygrał turniej, w czym brało tylko dwie osoby, bo reszta nie mogła, <laughs> niestety. Za niedługo będę organizować właśnie te turnieje, więc polecam pisać podania, bo na pewno z chęcią kogoś przyjmę jeszcze. Na tą chwilę jest 5 osób, a to trochę mało, ale mam nadzieję, że Wam się uda wbić do naszego teamu. Więc powodzenia. Trzymajcie się. Cześć.